Cześć, tu Paula, nieco ciekawska Paula, a to jest kanał DYNABRADE. Wtrącenia lakiernicze to codzienny problem wśród lakierników. Drodzy panowie, nie przejmujcie się już tym, bo DYNABRADE ma na to sposób, który jest podobno szybki, łatwy, bezpieczny i co najważniejsze, skuteczny. Dzisiaj się o tym przekonamy, więc trzy, dwa, jeden, zaczynamy! Miłosz, czyli specjalista z DYNABRADE, już nie jedno widział i nie jedno wie i dzisiaj pomoże nam rozwikłać nasz problem. Witaj, Miłoszu!
Cześć Paula, witaj.
Proszę powiedz, co będziemy dzisiaj robić?
To, co tutaj widzisz, to jest element samochodu.
Mhm.
On niedawno był polakierowany.
Mhm.
Gdybyś się przyjrzała z bliska,
Mhm. Widzę takie bruzy, takie kropeczki. Ja bym tego jako klientka nie zaakceptowała.
i to jest fachowo nazywane wtrącenie lakiernicze. To jest to wyzwanie, z którym zmagają się lakiernicy. Ale lakiernicy nie tylko w warsztatach, ale również w fabrykach samochodów.
Mhm.
Wyobraź sobie, że mamy rozwiązanie, jak to szybko, sprawnie usunąć. To rozwiązanie jest to rozwiązanie, które było używane pierwotnie w fabrykach samochodów. To rozwiązanie pomaga obniżyć koszty, przyspieszyć pracę, poprawić jakość wykonanych prac. W dłuższym okresie czasu oszczędzić mnóstwo pieniędzy.
Brzmi świetnie. Pokaż mi zatem, jak to działa.
Proszę bardzo. Proces, który pokażę, jest bardzo prosty. Użyję do tego dysku mikrościernego o gradacji P trzy tysiące, gąbki polerskiej niebieskiej oraz pasty o nazwie Dyna Red.
Którą dobrze znam. Ładny ma kolor.
Do dysku mikrościernego użyję szlifierki mikrościernej. Teraz użyję polerki. Polerka oscylacyjna o oscylacji czternaście milimetrów. To jest również narzędzie przemysłowe. Nałożyłem już pastę Dynared. Lekko sobie ją rozprowadzę.
I ściereczką z mikrofibry przecieram.
No faktycznie, czary mary.
Wtrącenie usunięte i nie widać, żeby cokolwiek było robione na lakierze.
Wygląda to na bardzo łatwy proces i całość brzmi świetnie i tak się zastanawiam, bo myślę sobie, że nie jeden specjalista chciałby na własnej skórze się przekonać, jak to się robi. Może chciałby też to właśnie po prostu zobaczyć, czy ma taką możliwość.
Jest taka możliwość, żeby zobaczyć, jak ten proces przebiega w warsztacie, w warunkach naturalnych. Dlatego wszystkich lakierników, którzy są zainteresowani zobaczeniem tego procesu, zapraszamy. Zapraszamy do kontaktu, przyjedziemy, pokażemy na miejscu, jak łatwy i przyjemny jest ten proces. Warto się przekonać, ile można zaoszczędzić pieniędzy i jak łatwo i szybko poprawić jakość tych wykonywanych operacji.
No to mi nie pozostaje nic innego, jak przyłączyć się do zaproszenia i podziękować Ci za wszystkie te informacje. Dziękuję.
Dzięki.